Uaktywniła się wyjątkowo dyplomacja, wywiad też, jak niektórzy twierdzą, MI6 brytyjski na tym kierunku. Czy Brytyjczycy zawsze prowadzili tam taką geopolityczną grę, grali sobie w geopolityczne szachy w tym regionie, czyli Kaukaz, Azja Centralna.
Czyli bardziej Brytyjczycy niż Amerykanie.
Bardziej w tej chwili zdecydowanie. Znaczy, sam fakt, że na czele MI6 stanął Richard Moore, który jest byłym ambasadorem Wielkiej Brytanii w Ankarze w Turcji i który miał według bardzo różnych danych znakomite relacje i z Erdoganem, i z otoczeniem Erdoğana, świadczy o tym, że jak niektórzy twierdzą, cały ten konflikt teraz o Karabach został tak naprawdę podgrzany i sprowokowany przez Brytyjczyków. Znaczy nie na takiej zasadzie, że oni to zrobili bezpośrednio, tylko po prostu namawiali do tego, do takiej konfrontacyjnej, ostrej linii Turków. Podobno właśnie oni. Czy tak było, nie wiemy, ale na pewno Wielka Brytania wraca do gry, jeśli chodzi o obszar tego miękkiego podbrzusza eurazjatyckiego i coraz więcej ekspertów skłonnych jest właśnie przychylać się ku temu twierdzeniu, o którym powiedziałem przed chwilą. Oni, Brytyjczycy, odbudowują swoją pozycję w Eurazji, również paradoksalnie trochę kosztem Stanów Zjednoczonych. To będzie ciekawa rozgrywka, bo w którymś momencie już dzisiaj Wielka Brytania tą politykę prowadzi samodzielnie. Znaczy, wcześniej przywykliśmy do tego, że Brytyjczycy byli takim, tak jak i Polska w wielu sprawach, takim narzędziem, instrumentem Amerykanów. W tym przypadku nie. Zwróćmy uwagę na odmienność stanowisk głoszonych przez Brytyjczyków i Amerykanów, choćby w sprawie Nagornego Karabachu. Że tu nie było jednomyślności pomiędzy tymi dwoma krajami, więc ten blok anglosaski też tutaj ma takie wewnętrzne pęknięcia.
Trzeszczy w szwach.
Tak, widać to wyraźnie.
Rozumiem, że Francuzi